Dzisiejsza Kulturama w całości poświęcona będzie relacji z koncertu Vavamuffin w Zgorzelcu. Zespół wystąpił jako gwiazda wieczoru na przeglądzie młodych zespołów Muzyczna Zadyma 2009.
Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae, Zgorzelec Reggae, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae, Zgorzelec Reggae, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae, Zgorzelec Reggae, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae Town, Zgorzelec Reggae, Zgorzelec Reggae, Zgorzelec Reggae Town. Check this one!
Dzisiaj w Zgorzelcu impreza pod tytułem Muzyczna Zadyma. Czy pamiętacie, czy Vavamuffin pamięta swoje występy na takich imprezach, na takich koncertach, na takich przeglądach?
No my przede wszystkim pamiętamy wszystkie nasze wizyty w Zgorzelcu, które się tutaj już odbyły, a moje jeszcze wcześniejsze.
A to o to też chciałam spytać.
Tak, no pamiętamy. Ten konkurs się odbywał już parę razy. Ja pamiętam tutaj różne zespoły, które występowały wiele lat temu.
Nie, ale czy Vavamuffin na takich przeglądach
Czy my żeśmy uczestniczyli w konkursie? Tak, oczywiście.
gdzie? Wygraliście, udało się?
Tak, wygraliśmy w Gliwicach.
Raz uczestniczyliśmy.
Tak, raz.
Na Reggae Festiwalu w Gliwicach to chyba był Interrega i tam był taki konteścik dla takich początkujących kapel. My, mimo że już mieliśmy troszeczkę za sobą grę muzykowania, no to tam wystąpiliśmy jako jeszcze mało znana kapela i tam rzeczywiście udało nam się wygrać.
Yes, I am on sick, conscious style, for the call, man, for the youth man, this is son of the revelation. Watch me now. Conscious style.
Mhm. No właśnie, chciałam spytać o ten Zgorzelec, bo to taka trochę legenda chyba już, takie miejsce legendarne troszeczkę.
Powiedzmy dzięki komu?
No, oczywiście, że tak. To jest miejsce na mapie Polski znane od wielu, wielu lat dzięki działalności Joint Venture Sound System, czyli Makena i Dziury. To miejsce zawsze, jak ja przychodziłem, wiesz, to przychodzili tacy, wiesz, ludzie w jakiś sposób inni, ciekawi. Ten klimat, który pamiętam wtedy z pierwszej mojej wizyty, która była tutaj w, nie wiem, ale w zeszłym wieku chyba. Tak.
W zeszłym tysiącleciu, w zeszłym tysiącleciu.
<laughs>
Ale nie, ale ja myślę, że to jest w ogóle bardzo istotne, że to jest, odbywa się właśnie w tym Domu Kultury, prawda, który jest już samą swoją wielkością i formą powala, nie? I po prostu myślę, że on po prostu cały czas niezmiennie przez lata przyciąga tych samych fajnych ludzi z pokolenia na pokolenie, nie?
Pokój na wschodzie, ja widzę pokój na zachodzie. No pozytywna propaganda, tak to teraz jest w modzie. W domu i w pracy, w szkole, na ulicy, tam wszędzie jesteście wy, pozytywni zawodnicy. Niepotrzebne.
Chciałam spytać o tych ludzi, którzy się wywodzą ze Zgorzelca, właśnie o Makena i o Mariusza.
No oni to...
Jakoś wyobrażacie sobie świat, ten alternatywny reggae i pokrewny bez tych ludzi?
Znaczy, no wiesz, no wyobrazić sobie jestem w stanie, ale to już jakby sytuacje się jakby potoczyły i tego już jakby się nie zmieni. I na pewno muzyka reggae i całe te sytuacje około reggae'owe, ogólnie muzyczne sytuacje, to oni na pewno odcisnęli, wiesz, konkretne piętno, nie? Poza tym teraz oni już są warszawiakami, mieszkają jeden i drugi w Warszawie. Mamy ich na podorędziu, wiesz. Kolegujemy się oczywiście. Pozdrawiamy.
Salam alaikum, shalom. Salam alaikum, shalom, ziom.
No dobrze, to w takim razie już zmieniając temat, przeskakując ze Zgorzelca do Warszawy. Będzie płyta kolejna.
No mamy taką nadzieję, tak. Chcielibyśmy.
No i co na tej płycie będzie?
Będą nowe piosenki.
Domyślam się.
<laughs> Nie, wiesz co, tak naprawdę to jeszcze sami nie wiemy, co na tej płycie będzie, bo jesteśmy w trakcie jej tworzenia. Nie? Dopiero teraz na próbach nagrywamy, tworzymy. Jeszcze nie nagrywamy w zasadzie, ale tworzymy nowe, nowe utwory, które mamy nadzieję się znajdą.
No już są pomysły i to będzie, no, to będzie nadal Vavamuffin, nie? Oczywiście będzie Vavamuffin cały czas. Wiadomo, że jakby troszeczkę posunięte w latach, prawda? Czyli po prostu jakby my zbieramy jakby doświadczenie przez cały czas, przez to, że gramy koncerty, słuchamy muzyki różnej, prawda? No po prostu jest tak, że ten zespół się po prostu, mam nadzieję, cały czas rozwija i to będzie na pewno jakieś nasze świeże spojrzenie na to, co kochamy, co robimy. Nie będzie to nadal warszawskie spojrzenie przez takie szkiełko Vavamuffin na reggae, na muzykę reggae.
Ja bym jeszcze chciała spytać o tą scenę raga, reggae, dancehall w Polsce, jak ona wygląda?
No chyba wygląda znakomicie. Nie wiem, wiesz co, z jakiego kąta na nią patrzeć, nie? Bo patrząc na, no nie wiem jak na nas, nie? Ale patrząc na <laughs> innych ludzi, którzy się ostatnio pojawili, znaczy no, istnieli od dawna, a pojawili się na płytach i może teraz też się pojawią trochę w mediach. Bob One, Junior Stress, Pablo Pawo, nasz kolega z zespołu, zaraz wyda swoją płytę bardzo dziwną. No scena ma się jak najlepiej, no. Ciężko mi sobie przypomnieć, żeby były kiedyś lepsze czasy, nie?
No właśnie, czy są jakieś takie projekty, formacje, zespoły, które was szczególnie zachwycają tutaj w Polsce? Niekoniecznie reggae.
Znaczy, o, no to teraz mnie trochę zastrzeliłaś, bo ja jakby jeżeli chodzi o polskie granie, to jakby trochę mało śledzę chyba. Ogólnie. A jeżeli chodzi o reggae, no to dla mnie niezmiennie na razie płytą numer 1 jest płyta Boba Wana, nie? Która po prostu koleżka, wiesz, po prostu się przyłożył do tej płyty i w taki sposób wszystko to zrobił, co tam jest, że po prostu jestem przewalony. Dla mnie to jest w ogóle pierwsza liga, jak nie ekstraklasa, albo w ogóle super premium, nie wiem, cokolwiek, ale to już jest taka rzecz, którą można puszczać normalnie na całym świecie. Dla mnie. To jest dla mnie jakby bezkonkurencyjna, na razie niedościgła opcja, jeżeli chodzi o dancehall, prawda? Ekstra, super, polecam każdemu.
No dobrze, Polska, tak? Wiem, że Vavamuffin koncertuje również za granicą. I to nie tylko w Europie.
No nie tylko...
Jak tam jesteście odbierani?
No z ostatnich naszych podróży poza Europą to byliśmy w Afryce. To była niesamowita przygoda dla nas. A odbiór? No odbiór to była po prostu kompletne zaskoczenie, nie? Może myśleliśmy, że to nie będzie tak, że nas wygwiżdżą, nie? Bo to jednak są przyzwoici kulturalni ludzie. Natomiast to jakaś, wiesz, jak gdyby spontaniczna zabawa stworzyła na sali, gdzie było 800 osób w Addis Ababa, stolicy.
Tam miało być 800, było troszkę mniej, bo tam oni rozdali z 800 biletów, bo to była taka inicjatywa jakby ambasady polskiej i oni tam po prostu wystarczyło tylko pójść do ambasady, czyli ruszyć się, po to, żeby dostać bilet na ten koncert.
Było
I oni rozdali wszystkie te bilety, ale potem okazało się, że nie wszyscy dotarli, bo się potem dowiedzieliśmy, że tam niektórzy ludzie nawet nie wiedzieli, gdzie jest to miejsce. A Addis Abeba jest ogromna, tam mieszka 7 milionów, około 7 milionów ludzi. Także po prostu bilety się rozeszły, ale tak jak Grzegorz mówi, no był tłum ludzi, z 600 osób, no. Także super fajnie.
No właśnie, ale skąd ta Afryka się wzięła? Etiopia, tak?
No dostaliśmy zaproszenie zupełnie znienacka od ambasady polskiej w Etiopii, która jest właśnie w Addis Abebie.
tak, z inicjatywy Darii, która tam pracuje w ambasadzie, zostaliśmy zaproszeni przez pana ambasadora jako przedstawiciele polskiej muzyki.
Ale to była w ogóle akcja taka, że no w sumie tak naprawdę to pojechaliśmy tam zamiast Mazowsza niejako, nie? Wiesz, zawsze po prostu w takie miejsca przez wiele lat jeździł zespół Śląsk albo Mazowsze.
No. No.
Okazało się, że tym razem pojechał Vavamuffin, no i to było fajne. No. Troszkę szczęścia mieliśmy. Jak się dowiedzieliśmy w ogóle o tym, że mamy tam jechać, to było dla nas jakieś w ogóle, wiesz, myśleliśmy, że to jakiś żart, w ogóle abstrakcja totalna. A okazuje się, że takie sytuacje też się zdarzają i marzenia się potrafią spełnić w taki sposób właśnie.
Wszystkich dziewczyn, Kazan Daddy Rafi, zróbcie mu! Tak jest.
Jaga, jaga, ju. Rafi Kazan. Jaga, jaga, ju. Baba to ma, baba to ma, co chciałbyś mieć? Baba to ma, baba to ma, czego ci brak? Baba to ma, baba to ma, co chciałbyś mieć? Baba to
W maju mija chyba 6 lat, odkąd Vavamuffin zagrał pierwszy koncert, tak?
No tak, mniej, znaczy myślę, że coś koło tego, no, oczywiście. Znaczy ja nie pamiętam dokładnie, jaka była data pierwszego koncertu Vavamuffin, ale to mógł być na przykład kwiecień jakiś.
Chyba było chłodniej niż w maju, tak.
Ale to, no to tak, to w Lublinie, to już chyba w kwietniu było.
Lublinem. Mhm.
No ale 6 lat, no.
No jaki ten koncert pierwszy był?
Znaczy my to już, wiesz, nie chcemy o tym nawet pamiętać. Znaczy dla nas to był...
Dobry, zły, nieciekawy?
Znaczy był na pewno dobry, dlatego że po nim jakby przyszły następne, czyli to, <laughs> dokładnie, pierwszy koncert musi się odbyć, no.
Słuchaj, zawsze się musi odbyć pierwszy koncert, nie? Każdego zespołu.
Znaczy no, teraz byśmy już, jakbyśmy teraz taki
<laughs> Był taki, jaki był. Słuchaj, to był debiut i nasz, i zespołu, który tam z nami grał razem Ghetto Blasta, z zespołu Juniora Stressa.
Ghetto Blasta.
No wiesz, no. <laughs> I my i oni debiutanci, oni debiutanci w ogóle na scenie, my w tym składzie.
Kurczę, nie wiem, no.
No co, znaczy śmiesznie było, no wiesz, no jakbyśmy teraz tak zagrali, jak wtedy zagraliśmy, to by się pewnie ani nam, ani nikomu nie podobało, nie?
Słuchaj, to był inny zespół wtedy, wiesz, bo wtedy nie było, no nie było z nami Madashipa na klawiszach, tak.
Bo to... Czyli klawiszowca nie było, nie było samplerów.
Nie, były, bo Dawid wtedy robił nagłośnienie, bo nie było z nami Bartona.
Były?
No, to był inny zespół.
No, znaczy ten sam, ale oczywiście no po prostu 6 lat temu, czyli po prostu przez 6 lat, jeżeli coś się wydarzyło i że jest lepiej, no to chyba jest okej, prawda?
<laughs> No, tak.
No właśnie, to co się wydarzyło, co lepiej się stało?
Jakbyśmy... Znaczy zdobyliśmy na pewno dużo, dużo doświadczenia, zagraliśmy po prostu mnóstwo koncertów, myślę, że około 400 koncertów zagraliśmy.
To nie zawsze jest prawda, ale podobnież czasami im człowiek starszy, tym mądrzejszy.
No podobnież tak jest, no.
Bo
Chociaż niektórzy ludzie na stare lata głupieją.
może to nie można tego podchodzić do tego z całkowitym 100% zaufaniem tego stwierdzenia, ale może tak się, wiesz, też trochę się stało. No wiesz, no, sześcioletni zespół, no.
Dża jest prezydentem, Dża jest kierownikiem, Dża jest trenerem, ja jestem jego zawodnikiem, bo Dża jest prezydentem, Dża jest kierownikiem, Dża jest trenerem, ja jestem jego zawodnikiem, bo Dża jest prezydentem, Dża jest kierownikiem.